Kross to oczywiście rowery, najlepsze na świecie.
Dlaczego? Dlatego, że tak mówią klienci. Jesteśmy producentem rowerów od dwudziestu pięciu lat. Z powodzeniem sprzedajemy je w Polsce i w Europie. W tej chwili mamy dwudziestoprocentowy udział na rynku polskim.
Firma zatrudnia ponad czterysta osób, pracowników biurowych powyżej stu pięćdziesięciu osób. Każdy pracownik jest takim trybikiem w machinie. Można powiedzieć, że tak jak części w rowerze muszą ze sobą współpracować, a żeby współpracować, muszą się oczywiście komunikować między sobą.
Pracownicy firmy Kross bardzo dużo podróżują, bardzo często są poza granicami Polski. Potrzebują mieć dostęp do poczty, ale nie tylko, do kalendarza, do swoich zadań.
Podróżując po całym świecie, na przykład jak się jest na wschodzie, to często jest tak, że jest bardzo duża zmiana czasu i podstawa kontaktu mailowego jest najistotniejsza.
Nasz wybór technologii wynikał z podsumowania tego, co ja robię w życiu zawodowo, czyli podsumowania cyferek.
Nie posiadamy osoby, która jest wykwalifikowana w obsłudze serwerów pocztowych. Usługa Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć nie wymaga, aby taka osoba była zatrudniona w firmie. Przed wdrożeniem usługi Office trzysta sześćdziesiąt pięć pracowaliśmy na starym serwerze pocztowym Linux. Ten system pozwalał nam tylko na wymianę poczty. Migracja do usługi Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć poszerzyła horyzonty komunikowania się w firmie.
Mogę pracować wszędzie, na lotnisku, jadąc taksówką. Informacje te są automatycznie zapisywane w chmurze. Office trzysta sześćdziesiąt pięć umożliwia nam dostęp do tych informacji oraz zarządzanie nimi, korzystając z komputera, smartfona czy tabletu.